10. Festiwal Naukowy Noc w Liceum w Chrzanowie. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica w Chrzanowie i Liceum Ogólnokształcące dla Dorosłych w Chrzanowie po raz 10. zorganizowały Festiwal Naukowy Noc w Liceum. Tradycyjnie w szkole w klasach lekcyjnych zaprezentowano wykłady i warsztaty o różnorodnej tematyce. Udział w zajęciach był bezpłatny.
Po raz 10 w naszej szkole, w pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica w Chrzanowie mamy festiwal naukowy Noc w Liceum. Od godziny 16 różnego rodzaju wykłady, warsztaty, zajęcia sportowe. Właściwie wszystko jest dzisiaj na terenie szkoły. Bardzo dużo ludzi przyszło, rzeczywiście był bardzo duży ruch. Zajęcia się cieszą bardzo dużym powodzeniem. No i przychodzą do nas zarówno i małe dzieci, i uczniowie w wieku licealnym, i przychodzą też ich rodzice, przychodzą też seniorzy. No i co się okazuje, że coraz więcej naszych uczniów zgłasza się do tego, że oni też chcą organizować, też chcą pomagać i takich uczniów mamy coraz więcej.
To na przykład mi bardzo pomogła ta noc liceum wybrać kierunek, który chciałam obrać w tej szkole, ponieważ po prostu mnie bardzo był wykład z polskiego, który mnie bardzo zainteresował, po prostu zaintrygował, no i tak skończyłam na profilu humanistycznym. Więc myślę, że dla ósmych klas przede wszystkim jest to coś bardzo fajnego, jeśli zastanawiają się nad wyborem albo tej szkoły, albo po prostu nad kierunkiem swoim.
Ciekawe wydarzenie, spotkanie z nauką, z naszymi ulubionymi nauczycielami oczywiście. Można znaleźć ciekawe wykłady, czegoś się dowiedzieć. Warto przyjść.
Możemy być sobą, możemy się rozwijać w kierunku, który nam się podoba i poznawać nowe pasje z nauczycielami, którzy po prostu z pasją po prostu przekazują nam nowe umiejętności i dzięki nim możemy nauczyć się właśnie nowych rzeczy.
To już 10. raz, kiedy spotykamy się tutaj w Staszicu na Nocy w Liceum. Jest to świetna inicjatywa, która zawsze przybliża nie dość, że szkołę, to jeszcze naukę, świetną atmosferę. Można się dowiedzieć nowych rzeczy, można świetnie spędzić czas, więc jeżeli będziecie mieli dane w przyszłym roku, sprawdźcie to koniecznie.
Ta noc w liceum jest organizowana przez dwie szkoły. Liceum Młodzieżowe, Liceum z imienia Stanisława Staszica w Chrzanowie, a także Liceum dla Dorosłych. Jako że jesteśmy w jednym budynku, więc łatwiej taką współpracę nawiązać. Nauczyciele jednej, jak i drugiej szkoły corocznie proponują dla osób, które tutaj chętnie do nas przychodzą, coś nowego. Są zajęcia, które są takie, jakie były wcześniej, ale są też zajęcia zupełnie nowe, z różnych, bardzo różnych dziedzin.
Cześć! Zapraszamy Was do lektury Nadpoziomy 2.0.
Martyna Brzuska, tegoroczna maturzystka z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Chrzanowie, w holu szkoły zaprezentowała swoją autorską wystawę Wernisaż malarstwa.
Odkąd byłam małym dzieckiem, zawsze lubiłam coś tam rysować, tworzyć i tak dalej, więc gdzieś tam z biegiem czasu próbowałam różnych technik przez kredki, ołówki i tak dalej i w końcu doszłam do momentu, że moim ulubionym medium są farby akrylowe, więc najwięcej obrazów właśnie mam zrobionych akrylami.
Staramy się iść za duchem czasu, żeby, no bo wiadomo, to jest wszystko z tych przedmiotów, których my w szkole uczymy. Natomiast my staramy się też pokazywać rzeczy nowe, nad którymi pracujemy. No szkoła jest w tej chwili bardzo dobrze wyposażona. W każdej sali mamy sprzęt multimedialny, ale mamy też drukarki 3D. Właśnie mam serce wydrukowane u nas w szkole na naszej drukarce 3D. Piękna sprawa, serce jest pomocą, bo można tutaj otworzyć, zobaczyć w środku zastawki, przedsionek. Więc super sprawa, ale to już potrafimy zrobić sami.
Noc w liceum to cykliczna inicjatywa nauczycieli i uczniów. Zarówno jedni, jak i drudzy prowadzą warsztaty i są prelegentami. Impreza odbywa się od 10 lat i już na stałe zapisała się w kalendarzu lokalnych wydarzeń w powiecie chrzanowskim.